Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj wróciliśmy na stare pole. Jesteśmy w tej jego części tutaj. I tu mieliśmy pierwszy sygnał i wyskoczyła pierwsza monetka. Mam nadzieję, że nie ostatnia. dziesięć feningów. dwudziesty któryś rocznik prawdopodobnie. Ale dokładnie nie odczytam, bo jest trochę zajechana, że tak powiem. Ale trudno. Ale trudno. Dobra, to na razie tyle. Jak coś jeszcze będzie, to będziemy nagrywać. Idziemy w tym kierunku i zobaczymy, co będzie dalej. Na razie. Do następnego. Tu mieliśmy kolejny sygnał. Wyskoczyła taka podkładka spatynowana. Oczywiście w domu wrzucę zdjęcia. Wyczyszczę dokładniej. Dobra, to na razie tyle. Będziemy się teraz wracać i zobaczymy, co dalej będzie. No, pogoda trochę nie sprzyja, no ale trudno, miałem się wybrać trochę dalej. Ale uznałem, że jak jest tak zimno, to niestety nie opłaca się. Dobra, to na razie tyle i do następnego. Mieliśmy kolejny sygnał. Wyskoczył kawałek łuski mauzerowskiej. Tak wygląda. Pokażę, tak. No, zawsze to coś, zawsze coś, to się liczy właśnie. Nie tam żadne kapsle, ani puszki, tylko jak mam sygnał, to widzę, że trafiam coś konkretniejszego. Dobra, to na razie tyle. I do następnego.
Tutaj mieliśmy kolejny
Kolejny sygnał, wyskoczył kawałek ołowiu. Tak se wygląda sobie. No, łapie się tak średnio, powiedziałbym, znaczy. Gdzieniegdzie jest troszkę taki beton, ale daje radę, daje radę, saperka wytrzymuje. To jest najważniejsze. Dobra, to na razie tyle. Idziemy w tamtym kierunku, w kierunku ulicy i spotykamy się przy następnym sygnale. Na razie. Kolejny sygnał tutaj. Kolejny kawałek ołowiu. Tak on wygląda sobie. Dobra, idziemy w tą stronę i zobaczymy, co jeszcze nam wyskoczy. Jak coś będzie, to będziemy nagrywać. To na razie tyle i do następnego. Kolejny sygnalik. Wyskoczyła kulka muszkietowa, takich dość dużych rozmiarów. Z jednej strony taka spłaszczona. Tak wygląda. No, przed, dosłownie przed, przed paroma krokami tam dalej miałem trzy sygnały, kurde, jedna po drugiej trzy puszki. <laughs> No ale tak to się zdarza. Tak to się nie, tak to się właśnie zdarza. Sygnał bardzo ładny, a tu patrzę, puszka, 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 no nie. <laughs> Dobra, to na razie tyle. I do następnego.
mieliśmy kolejny sygnał.
Sygnał. Wyskoczyła taka plomba.
Tak ona wygląda. Taki napis R z tej strony, nie wiem, czy będzie widać. O, tak wygląda ta strona. No, to jest rzadko spotykana rzecz. Ale dobra. Jak coś jeszcze będzie, to będziemy nagrywać. To na razie tyle. A jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Na razie. Skoczył teraz taki kawałek spatynowanej blaszki. Tak on wygląda. Od czego to nie mam pojęcia. Jakiś odłamek. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to będziemy nagrywać. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Także na razie idę na jeden sygnał. Taki odłamek wyskoczył. Podsumowując dzisiejsze spotkanie. No jak widać, było tego trochę, ale z monet niestety tylko ta jedna. No ale mówi się trudno. Czyli tak. To jest dziesięć feningów. Yy, oczywiście zrobię zaraz zdjęcie i wstawię. Trochę ciemno tutaj. Spatynowana trochę, jak widać. I zjechana. I tutaj tak jeszcze wyskoczył taki kawałek blaszki spatynowanej też. Tu taka jakby podkładka. Tu też taki odłamek, kawałek ołowiu. Yy, kawałek łuski mauzerowskiej. Tutaj jedna kulka muszkietowa takich większych rozmiarów, yy, spłaszczona z jednej strony. Tutaj kolejny kawałek ołowiu i plomba. Nie wiem, czy nie solna, ale chyba tak. Tak wygląda to. Tutaj jeszcze taki, nie wiem jak to nazwać, taki element wyskoczył. No na sam koniec praktycznie. Już nawet nie nagrywałem na polu, bo było za, że tak powiem, ciemno. I za zimno też. <laughs> No ale dobra. Także no dzisiaj to, to tak w miarę to poszło. Ale cóż, no jedna moneta tylko. Niestety. Ale mam nadzieję, że jeszcze może jutro uda się coś więcej uzbierać. I będzie dość ciekawie. Dobra, to na dzisiaj tyle. Do następnego. Pozdrawiam. Dasz dół i cześć.
O Panie, czemu w ziemi tkwię? Hej raz, hej raz, i macham szuflą cały dzień. Hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę, mogę
Kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Tam każdy takie bajdy plótł,
Nie raz, nie raz,
przekroczysz Yukon złota w bród.
Hej, na morze czas, kopać tu dalej.
Mogę
Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Mogę
kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Wykopię jeszcze parę dziur.
Hej raz, hej raz,
wytoczę płonnej skały wór.
Hej, na morze czas, kopać tu dalej.
Mogę
Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Mogę
kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Za żonę tu łopatę mam,
Już dość, już dość,
a zysk, że jej używam sam.
Hej, na morze czas, kopać tu dalej.
Mogę
Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
Mogę
kopać tu dalej. Few days, few days, mogę kopać przez dni parę, ale wracać chcę.
O Panie, nie jest to twój raj.
O nie, o nie,
Nadzieję innym głupcom daj.
Ja na morze chcę, już mi wystarczy.
Chociaż
Few days, few days, dam ci jeszcze jedną szansę.
Potem wrócić chcę.
Chociaż
Już mi wystarczy. Few days, few days, dam ci jeszcze jedną szansę. Potem wrócić chcę.